Dzień dobry, dziękuję panie dyrektorze za zaufanie i zaproszenie mnie. Powiem tak, że myślę, że ten temat jest bardzo popularny, ponieważ alkohol jest taką zaczarowaną, przepraszam, substancją, która jest, była i będzie, która towarzyszy człowiekowi, ludziom i jest taki uznawana w sposób sankcjonowany społecznie. Ona bywa od prehistorii do teraz i niestety, ale będzie, będzie, stety, niestety. I jak to powiedział, powiedział tu, być może starczy mi czasu na, na momencik takich, takich autentycznych wypowiedzi osób, które zmierzyły się, musiały się zmierzyć z, z tym problemem. I według niepijącego alkoholika, tak, dziennikarza, który demonizuje, mówi, że nie ma czegoś takiego jak były alkoholik. Alkoholikiem się jest. Do końca. Można nie pić dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat, ale się jest. To on określa, i on się zmierzył z wieloma rzeczami, problemami, że alkohol to dla niego jest pychotka. Tylko on to określa, ale nie dla wszystkich, nie dla mnie, tak? Także i, i, i teraz chciałam pokrótce przedstawić Państwu to, co jest treścią, mechanizmy, etapy, statystyka, ale też leczenie, profilaktyka. Oj, przepraszam, już. A jest to oczywiście przewlekła choroba. Poprzednio panie i państwo przedstawiali przewlekłe choroby, z którymi ludzie muszą się zmierzyć na poziomie somatycznym, a jest to choroba bardzo niebezpieczna, bardzo przewlekła i społeczna. Jak prowadzę warsztaty, jak spotykam się z młodzieżą, z osobami dorosłymi, które funkcjonują gdzieś w korporacjach i rozmawiamy na temat uzależnień i alkoholu, zadaję takie pytanie, dlaczego ludzie piją, dlaczego na przykład ludzie w twoim wieku piją? Nie mamy czasu na to, żeby sobie dzisiaj po tym opowiadać, natomiast każdy sobie, myślę, odpowie i one będą spójne, że, że gdzieś tam próbujemy się, nie wiem, odreagować, tak, bo jak pytam w moim gabinecie, ludzie do mnie nie przychodzą i mówią, mam problem z uzależnieniem. Nie do mnie. Do mnie przychodzą ludzie, którzy pracują pod presją czasu, są bardzo zapracowani, są rozwijający się, robiący karierę, równolegle funkcjonują społecznie w aspekcie osobistym i zawodowym i pod wysokim poziomem stresu. Jak pytam, zadaję pytanie, w jaki sposób pan, pani się odreagowujecie, to często pada, pada jak gdyby mówienie o aktywności fizycznej, ale również o używkach, tak? I, i te używki się pojawiają. I pijemy towarzysko. Wiele ludzi pije towarzysko, nie mając problemu. Jest to, jest to picie, gdzie spotykamy się, Też każda uroczystość związana z, z, nie wiem, z podkreśleniem znaczenia tej chwili, też alkohol jest, jest w naszym życiu. Ten etap, bardzo, bardzo delikatny jest ten etap przejścia picia towarzysko i picia ryzykownego. Ryzykowne wtedy, kiedy ludzie y, tracą kontrolę nad piciem, wtedy, kiedy jest, jest też cienka granica między tym, że sobie przesuwamy pewne granice w tym, ile możemy wypić, kiedy możemy wypić i tak dalej. Pijący szkodliwie, no to tu już mamy problemy natury zdrowotnej, mamy też problemy w funkcjonowaniu społecznym, zawodowym. No i uzależnienie jako, jako już główny motyw życia ludzi, którzy, który wyklucza ich z funkcjonowania w różnych aspektach. Troszkę statystyki tu dla Państwa przygotowałam, czyli jak miałam możliwość sięgnięcia do statystyk w, przed pandemią. Zwróćcie Państwo uwagę, że jeśli jeszcze, jeszcze nie ma dostępu jak gdyby tutaj do aktualnych wyników, więc myślę, ja sobie tak myślę, że te wyniki będą wyższe. Czyli dwa i przecinek trzy, tak, teraz myślę, że będzie więcej miliardów ludzi, milionów ludzi, mężczyzn, w tym zero przecinek siedem kobiet ma, ma problemy i ta śmiertelność jest zdecydowanie wyższa, aniżeli choroby bardzo przewlekłe, bardzo groźne, somatyczne. Problemy z tym, że człowiek nadużywa alkoholu, to są też problemy somatyczne, psychiczne i somatyczne. I statystycznie bardzo dużo ludzi, które, którzy nadużywają, mają problem z przewodem pokarmowym, z układem krążeniowym, z chorobami też zakaźnymi w związku ze spadkiem odporności, a, te, a także nowotworami. Statystyki podają również, że najczęstszymi też problemami, komplikacjami, ale też umieralność, śmiertelność wynikające z nadużywania wynika z, z tego, że ludzie chorują nie tylko na układ pokarmowy, ulegają często wypadkom, ulegają, ulegają aktom przemocy, um, pojawiają się myśli suicydalne, a więc też próby samobójcze, leczenie depresji, ale też to są nowotwory i choroby układu krążenia. E, Powiem tak, że w tej statystyce, którą w tej chwili Państwo widzicie, dwa i pół miliona ludzi, tak, Polaków, bo to głównie odnoszę, odnosiłam to do, do różnych stref geograficznych i nacji, natomiast jest nas bardzo dużo, jeśli chodzi o problem nadużywania alkoholu, trzy, trzy do czterech milionów rodzin. To jest olbrzymia, to jest olbrzymia liczba dzieci w rodzinach alkoholowych, tak? Także to naprawdę jest olbrzymi problem, który potem się widzi w, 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 w przedszkolach, w szkołach, gdzie psychologowie dziecięcy też jak gdyby pracują z tymi dziećmi. Tu wiemy, że standardowo ta dawka, która jest dopuszczalna, to jest dwadzieścia gramów czystego alkoholu dziennie dla kobiet. My mamy mniejszą jako kobiety odporność, szybciej ulegamy też jak gdyby temu, że, że możemy się uzależnić. I czterdzieści gramów czystego alkoholu, co przekłada się, jak widzicie Państwo, na, na taką ilość wypitego alkoholu. I powiem tak, najczęściej spożywają, spożywamy, my spożywamy, jeśli chodzi o Polskę, o Polskę, mocny alkohol. Potem, tu jeszcze Państwu takie przedstawiłam, w, jak to wygląda w Stanach, w, w Ameryce, w Europie, też ile dzieci, bo uważam, że piętnaście do dziewiętnastu rok życia to są pierwszy taki etap eksperymentowania. Wiemy, że jest to bardzo niebezpieczne. Im niżej, tym większa podatność na uzależnienie, tak? Także e, młodzież, dzieci, które eksperymentują, eksperymentują z różnymi używkami, również z alkoholem, przyznają się i jak gdyby nieraz synonimem dorosłości jest to, że mogą na przykład w wieku, kończąc osiemnaście lat, mogą jak gdyby już w sposób taki sankcjonowany, mam osiemnaście lat, mogę pić alkohol. Czyli najczęściej pijemy piwo, wódkę, wino, tak? Jak się rozmawia, ja pracuję z młodzieżą na poziomie drugiego etapu edukacyjnego, czyli w szkołach średnich, to wiedza ich na temat takie minimalizowanie, że piwo to nie jest alkohol tak naprawdę, to i trzeba im wytłumaczyć, że zawartość alkoholu w piwie jest, jest i, i to jest, i to jest niebezpieczne, bo również od, nie tylko od wódki, od wina można się uzależnić. Ale proszę mi wierzyć, że młodzież często nie jest przekonana o tym.
Główne objawy, tak, jakie, jakie zaczynają występować na etapie ryzykownego picia. Głód alkoholowy, takie silne potrzeby napicia się, często taka drażliwość, impulsywność. Ona trwa od kilku do kilkunastu minut. I co może wywołać wszystko? Sytuacje, ludzie. Natomiast następny etap to jest utrata kontroli, czyli ta, ten efekt terapeutyczny stosowania alkoholu jest coraz mniejszy, musimy moc, coraz więcej jak gdyby tego, tej substancji przyjmować, żeby uzyskać ten efekt terapeutyczny tego rozluźnienia, bo po to głównie ludzie piją. Przecież nie po to, żeby mieć problemy, tak? Tylko żeby, żeby się odreagować, żeby być bardziej, nie wiem, otwartym, integrować się i tak dalej. Zawęża się repertuar zachowań. To, co ja obserwuję w gabinecie, to ludzie mówią, że w ogóle jest w tej chwili takie zjawisko, ja nie wiem jak długo, bo, bo, bo powiedzmy ja parę lat funkcjonuję w tym, że ludzie opowiadają mi, jak spędzają, jak się odreagowują. Jest picie weekendowe, jest picie i stosowanie i alkoholu i innych środków psychoaktywnych weekendowo. W ciągu tygodnia ludzie starają się, wkładają wysiłek, duży wysiłek w to, żeby wytrwać, no bo funkcje, jakie wykonują, praca, jaką wykonują, uczą się, studiują, pracują, no nie pozwala na to, żeby no, jak gdyby zaryzykować, żeby nie pójść do pracy i tak dalej, i tak dalej. Więc piją weekendowo. Zawęża się repertuar zachowań. Jest rodzina, o, zamiast wyjść, nie wiem, z rodziną, uprawiać sport, wyjść na spacer, e, pobawić się z dziećmi, um, jest zawężenie, tak? Nie uprawiam, przestaję uprawiać ten sport, przestaję interesować się, e, wszystko jak gdyby e, się kręci wokół tego, e, że teraz mogę, jest piątek, piątek jest najlepszym dniem, jak to mówią ludzie, którzy już piją ryzykownie lub stosują różne środki psychoaktywne. I najgorszy jest, jak to mówi, jak to mówi alkoholik, który już nie pije, najgorsza, najgorszy jest, najgorsza jest niedziela, tak? Bo trzeba, trzeba z tego pomału wychodzić, a ten zespół, zespół abstynencyjny no, jest bardzo przykry i między innymi dlatego tak ludziom trudno przestać pić. <clears throat> W tych fazach, to co jest tą fazą ostrzegawczą, to pojawienie się na przykład, ludzie nie zdają sobie sprawy, że takie tak zwane urywanie filmu, tak? Nazywa się to palimpsesty, urwanie filmu, czyli nie pamiętam do końca, potem mi opowiadają ludzie, że na imprezie ja to robiłem albo robiłam, albo tak się zachowam i tak dalej. Często jest to tak, jakbyśmy nie chcieli, żeby nas zapamiętano. I to są już, jeśli one się pojawiają w tej fazie ostrzegawczej, Bo w tej wstępnej często ona może trwać latami i być prawie niezauważalna i wiele osób na tym, na tym, na tej, na tym poziomie fazy uzależnienia zostaje, nie przechodzi do tych bardziej zaawansowanych. I to urwanie filmu jest jak gdyby to, że ktoś mi opowiada, że tak się zachowywałeś, zachowałaś, to i my tak nie do końca tego to kojarzymy, że rzeczywiście co to było, trudno nam jak gdyby poskładać bieg i chronologię, to wtedy powinno dawać ludziom też to do myślenia. I faza krytyczna to rzeczywiście wtedy, kiedy tracimy kontrolę. Wtedy są problemy. Proszę Państwa, na moich oczach ludzie się zapijali, tak? I w rodzinie, i znajomi, i, i ludzie, którzy byli na bardzo wysokich stanowiskach, którzy walczyli ze swoimi nałogami. I moja, mimo udzielanej pomocy, wsparcia rodzin, znajomych, organizowania leczenia, i myślę sobie, to są te osoby, które niezależnie od poziomu intelektualnego mają ten rodzaj dojrzałości, który zatrzymuje się i utrudnia im wyjście z uzależnienia, kiedy nie mogą przejść do myślenia tego typu i będą uzasadniać swoje picie sytuacjami i osobami z zewnątrz, czyli dlatego, że, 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 że ktoś powiedział, dlatego, że takiej trudnej, nie wiem, coś tam, jakieś zadanie w tej pracy. Jeśli nie, nie przejdzie się, i to jest, przewija się w wielu wypowiedziach osób, które wyszły z tego uzależnienia, o, i chwała im, i, i, i podziw, że wyszli z tego uzależnienia, że nie zrobiło się coś mentalnie. To są ludzie, którzy nieraz wychodzą z ośrodków uzależnień i idą prosto się napić, tak? I idą, jedno, jedno mają odwyk, drugi mają odwyk i fantastycznie pracują, kooperują z y, psychoterapeutami, ale y, oni tego nie przepracowali. Jeśli się na tym etapie zatrzymają, że nie powiedzą sobie, że ja y, nie tylko chcę, ale ja mogę to zrobić. Y, oczywiście jest wiele osób, które i wiele instytucji i systemowa opieka, żeby, żeby temu pomóc. To będzie, to będzie naprawdę y, ciężko. Dlaczego? Jakie są mechanizmy? Regulują uczucia, pojawiają się później, pojawia się system iluzji zaprzeczeń i tak zwanego rozdwojonego ja, czyli co mi daje, jak ja się czuję pod wpływem, jestem bardziej towarzyski, jestem bardziej odważna, odważna i tak dalej, i tak dalej. Jakie są sposoby leczenia? One są i możemy to powiedzieć, że, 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 że są i indywidualne, i grupowe. Powiem tak, że niektórym wsparcie grupowe bardzo pomaga. Pójście na, na, na spotkanie, na meetingi naprawdę bardzo, bardzo ich integruje, pomaga i daje takie wsparcie, ale są osoby, które absolutnie nie, nie, nie jak gdyby Nie nadają się do tej terapii grupowej. Oni wolą sobie przepracować indywidualnie, widzę to też w gabinecie. Może być taka faza, jak gdyby terapia stacjonarna, kiedy przebywa się w zamkniętym ośrodku. Przeważnie jest to wtedy, kiedy po prostu trzeba odkryć człowieka najpierw i później dopiero, to troszkę tak jak pan profesor mówił o tym uzależnieniu od cyber, od, bo cokolwiek się uzależnimy, czy alkohol, narkotyki, czy właśnie teraz media, internet, to jest ta faza bardzo ostra, kiedy, kiedy no, trzeba człowiekowi pomóc, zastąpić jedną substancją drugą, czyli wypłukać, wyciszyć i tak dalej. Więc może być to terapia w ośrodkach zamkniętych, w ośrodkach stacjonarnych, indywidualna, grupowa, wspomagająca, czyli i muzykoterapia, i, i, i psychoterapia, którą akurat, akurat ja stosuję. Czego się mogą ludzie nauczyć w trakcie spotkań, nie wiem, z psychoterapeutą? To, że stres był, jest i będzie, więc musimy zawiadować tym stresem, tak? Nie możemy powiedzieć, ja mam ciągle wysoki poziom stresu, moja praca wymaga i tak dalej. Ona będzie, tak? Ale my musimy się jak gdyby nauczyć tego, jak sobie z tym radzić, jak sobie radzić z, z emocjami, co za sto, jak gdyby, co może mi dać odreagowanie, tak? W jak, jakie takie spo, sposoby zdrowe, niekoniecznie Bo to Jonasz Kofta, nasz poeta, pieśniarz, który niestety przegrał walkę z uzależnieniem i on mówił, że jest to najtańsza forma odreagowania. Nie wiem, czy najtańsza, bo, ale na pewno najbardziej w sposób sankcjonowany społecznie i najdostępniejsza. To, to, to na pewno, tak, jest nadal. I, i tak to określał właśnie, natomiast no, przegrał mimo, mimo starań i, i rodziny i, i być może samego siebie, ale przegrał z tym. Także można z tym przegrać i można naprawdę bardzo dużo stracić. Co ja jeszcze chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, jak możemy, nie będąc uzależnionymi, ale nie wiem, stosującymi alkohol, pomóc sobie, żeby albo osoba, która chce, jak gdyby widzi, że być może no, chciałaby sama sobie pomóc. Są takie, tak jak jest HALT, czyli od każdej literki, co można zrobić, mogę, mogę powiedzieć, nie mogę być głodny, zdenerwowany, samotny i zmęczony. Czyli być, jak gdyby, jak będziemy wiedzieć, że możemy z kimś porozmawiać, jeśli mamy, jesteśmy wypełnieni emocjami, mogę opuścić sytuację, co mogę zrobić, jak jestem zmęczony, tak? I rzeczywiście możemy samemu sobie też troszkę pomóc. Inne sposoby: odłożyć decyzję o napiciu chociażby na pół godziny, na godzinę, myśleć o czymś innym, zrobić listę strat i zysków, Aktywność fizyczna zawsze wskazana, nawet jeśli nie mogę ćwiczyć, no to mogę się przejść, tak? Zamiast alkoholu wypić inny płyn, tak? I na końcu chciałam podkreślić to, że to jest choroba społeczna. W moim gabinecie bardzo dużo mam dorosłych ludzi, którzy robią karierę, którzy pracują, którzy zakładają swoje systemy rodzinne, ale mają jakieś problemy. Omawiamy sobie te problemy i okazuje się, że w tym wywiadzie o tym, jak oni funkcjonowali, z jakich systemów pochodzą, wynika, że byli narażeni na to, że jeden rodzic nadużywał lub dwoje rodziców albo pili ryzykownie, albo nadużywali. To nie jest tak, że każde dziecko z rodziny, a gdzie był alkohol, tak, gdzie pojawiał się w do, dosyć ryzykowny sposób, będzie miało problemy natury, nie wiem, psychosomatycznej, lękowej, depresyjnej. To nie jest tak. Natomiast tu tylko Państwu pokażę, ile może wystąpić w związku z tym, że doświadczam wizerunku i braku poczucia bezpieczeństwa w rodzinie, wynikające z tego, że jeden z rodziców, czy rodzice, przepraszam, nadużywają alkoholu, pojawia się ten alkohol, może wystąpić. I tylko tyle, bo chciałam do, po, pokazać Państwu, że nie tylko ta osoba jest, bo często tak bardzo egocentrycznie koncentruje się, koncentrujemy swoje działania na tej osobie, która pije, a zapominamy o tym systemie, który, w którym ten, ta osoba funkcjonuje i o, o partnerach, o małżonkach, o rodzicach i o dzieciach, gdzie to są tragedie rodzinne po prostu, dlatego że zagrożone poczucie bezpieczeństwa, nadopiekuńczość, zamiatanie pod dywan, czyli często ukrywamy problem nadużywania na przykład jednego członka rodziny na forum, że tak długo jak się da, jak się da, no potem się już nie da, jakby trochę pomagamy w tym uzależnieniu tej osobie. Jak sobie rozmawiam z, i, i, i na przykład robię jakieś takie szkolenia, to bardzo często opieram się na czymś, co jest jak gdyby na, na filmach, na programach, które, które jak gdyby temat alkohol, alkoholu pojawia się. Niedawno pojawił się film z Maciejem Stuhrem i Weroniką Książkiewicz i z taką kreacją naprawdę nastolatka, Powrót tamtych dni. Super film, jeśli chodzi o pokazanie tak szczerze do bólu, jak wygląda codzienność w relacjach małżeńskich i rodzica z problemem alkoholowym. No, rewelacyjna też kreacja Janusza Gajosa, Danuty Szaflarskiej, Żółty szalik, tak? I Anny Dymnej, czyli Tylko strach, wtedy, kiedy jest takie studium alkoholizmu kobiety.
A to, co chciałam pokazać, nie wiem, jeszcze już czasu na pewno nie starczy, to odwołuję się właśnie i cytuję, że ta substancja, która się nazywa alkoholem, to pychotka, ale nie dla wszystkich, to czerpię te, te, te moje wypowiedzi ze Strefy Wolnych Myśli, taki wywiad z dziennikarzem na YouTube, można sobie to zobaczyć, fragmenty, część pierwsza, druga, niezbyt długa, nie, i odwołuję się do tego, bo pan, który był dyrektorem, który wiele lat funkcjonował, dwadzieścia lat mówi pił, potem już teraz dwadzieścia ponad nie pije, stał się dziennikarzem, musiał sięgnąć dna. Tak naprawdę pomogła mu, pomogła mu żona, która po prostu zwyczajnie wiedziała, że ten przestała go kryć, przestała, musiał zacząć ponosić konsekwencje tego, co robi. I jemu się udało, jest rewelacyjnym terapeutą, bo najlepszymi terapeutami dla osób uzależnionych są osoby, które wyszły z uzależnień, a nie tylko z alkoholu. A, także tyle. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę, za cierpliwość i rekomenduję, jeśli, jeśli byście Państwo chcieli, bo zresztą moim pacjentom, którzy podejrzewają albo widzą u swoich bliskich takie problemy, obejrzyj sobie to na tym YouTubie. To nie jest jeden jedyny, akurat ten jest bardzo taki docierający do sedna problemu. Dziękuję bardzo.